Dobra, siemanko, witam na moim kanale. Jest niedziela piętnastego marca. Jak zwykle piękna pogoda. Ja siedzę w samochodzie, mamy tak zwaną kwarantannę ze względu na koron- koronawirusa. No i powiem tak, no. Drogi puste, ludzi, ludzie siedzą w domu, sklepy pozamykane. U mnie też na kanale nie było filmów w zeszłym tygodniu w piątek. Yy, pojawił się w sobotę. To było związane akurat z tym, że miałem awarię komputera, po prostu spalił, yy, utracił partycję na dysku, no i straciłem po prostu dane, musiałem kupić nowy dysk, bo przeinstalowałem oczywiście sobie system na nowo i po dwóch dniach znowu wywaliło mi blue screena, także musiałem kupić nowy dysk. Yy, wymieniłem dysk, zainstalowałem system, jest wszystko w porządku, całe szczęście, że wtedy były sklepy jeszcze pootwierane, bo w tej chwili wszystko pozamykane, sklepy, szkoły, zostały zostaną otwarte tylko sklepy spożywcze i apteki, także yy, byłby problem. No ale co no, koronawirus przeszedł, mam nadzieję, że szybko stąd pójdzie, że wrócimy do normalnego życia. Ja póki co do roboty normalnie chodzę. Zakładu, zakładu nie zamykają, przynajmniej nie zamierzają na chwilę. Oczywiście też są przegięcia tam, wiadomo, yy, to kontrole na granicach, tiry, yy, tiry kontrolują, to kierowcy przyjeżdżają, potem maski, to tam takie pierdoły. Także teraz w piątek yy, był filmik z budowy MiGa dwadzieścia dziewięć, pierwsze trzy numery. Ten film miał być tydzień temu, ale ze względu na to, że miałem tą awarię komputera, także mnie się nie stało, całe szczęście. Yy, ten filmik był teraz w piątek. Natomiast yy, niebawem będzie kolejny filmik yy, z czwartym numerem. Ze względu na to, że dostałem cztery numery, a te, ten trzeci numer był taki długi, że jakbym dołożył do tego czwarty numer, to ten filmik by, filmik by trochę długo trwał, dlatego podzieliłem to na dwa etapy, numer od jeden do trzy. I czwarty numer on tam będzie trwał raptem pięć minut, nie pamiętam. No i co, i wygląda to tak, jak wygląda. D I P się składa, samolot się składa, w D I P jestem na bardzo dalekim etapie, mam nadzieję, że niebawem coś nagram. Idzie wiosna, trzeba tu porządki w ogrodzie porobić. Ostatnio yy, tam odpaliłem kosiarkę, pozbierałem trochę liście, bo to wiadomo jak to po jesieni.
Trawnik wyrównałem, także to w miarę będzie wyglądać. No i co? I, i by było na tyle. Dobra, to ja się będę z wami żegnał. Pozdrawiam i hej.